Co to był za mecz? Legia przegrała wczoraj w Dortmundzie 8-4 i właśnie dlatego zapisze się na kartach historii. Dziwnym musi być spotkanie, w którym częściej kibice oglądają gole niż rzuty rożne. Rzadko też w meczu pada 12 bramek. W Lidze Mistrzów nie zdarzyło się to nigdy wcześniej. Wczorajszy wynik jest więc historycznym. Dotychczasowy rekord wytrzymał dekadę i należał do spotkania Monaco z Deportivo, kiedy drużyna z księstwa wygrała 8-3. Podopieczni Jacka Magiery ustanowili też rekord goli w pierwszej połowie. Tutaj również przebiliśmy wspomniany wcześniej mecz. Na tym nie koniec. Spełniło się to, czego obawialiśmy się zaraz po rozlosowaniu grup. Legioniści wyrównali niechlubny rekord w liczbie straconych bramek w fazie grupowej. Łącznie polska ekipa traciła bramkę 24 razy, ale nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa. Wszak pozostaje przecież mecz ze Sportingiem i istnieje spora szansa, że Legia wysunie się na samodzielne prowadzenie i nie będzie już współdzielenia tego rekordu. Ale żeby nie było tak smutno, warszawiacy ciągle mają szansę na zajęcie trzeciego miejsca w grupie i grę w Lidze Europy. 7 grudnia wystarczy pokonać Sporting i to Portugalczycy zakończą swoją przygodę z europejskimi pucharami. Legia jest pierwszą drużyną, która zdołała wbić Borussii 4 bramki w czasie jednego meczu Ligi Mistrzów. Nigdy wcześniej nie zdarzyło się też, by pokonana drużyna strzeliła aż tyle bramek. No właśnie. Co do tych strzelonych bramek. Polski zespół jest pod tym względem lepszy od choćby Tottenhamu, Sewilli czy Leicester. Z udziałem Legii pada średnio 6,4 bramki na mecz. A jeżeli podobał Ci się ten film, to zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj Strefę Futbolu, by nie przegapić kolejnych. Do usłyszenia.